No i powoli będziemy zaczynać sezon żeglarski. Na razie prace bosmańskie trzeba dobrze wyszorować. Potem co tam trzeba jeszcze jakieś poprawki porobić. No i trzeba będzie przygotowywać się gdzieś początkiem kwietnia. Trzeba będzie wziąć, zwodować jedną, tu jeszcze nie myte, jeszcze brudne. No ale powolutku, powolutku. Pierwszy pójdzie ta czerwona. Potem zobaczymy, czy tamta, czy ta. Nie wiadomo. Jeszcze na razie. Tu jeszcze taka przeróbka. To jest elektryk. Przeróbka. Tutaj będzie taka zamiast tej liny stalowej, to będzie taka poręcz z rury nierdzewnej i będzie takie, no będzie można się po prostu trzymać tego, bardziej będzie taki masywniejszy, nie? To chodzi jako elektryk z panelem. No też na razie brudne, bo muszę to kurde ogarnąć, ale to wszystko się da radę zrobić. Na razie zacząłem, nie mogę kurde wyciągnąć tych słupków. Dwa wyszły, kurde, resztę nie ma szans wyciągnięcia. Chyba trzeba będzie odkręcać kurde te podstawy i wtedy jakoś próbować to wybić, nie wiem. Na razie kurde jest problem, bo nie można tego wybić, ale, ale co by się nie dało, wszystko się da. Trochę zabawy i no i będziemy się bawić, kurde, potem w lecie korzystać. Pierwsza praca, a potem będzie korzystanie z przyjemności. No i pozdrawiam.